Cześć, tu Mili. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki prosty i szybki sposób zrobić płyn dezynfekujący. Potrzebujemy do tego spirytusu, wody, żelu. Akurat w moim przypadku mam aloesowy i olejek. Ja mam akurat lawendowy i pojemnik. Zrobimy sobie 200 ml płynu, z czego 150 ml musi być spirytusu. Resztę, 50 ml, musi stanowić woda, olejek i żel. Żel mam aloesowy, jest znany od lat przy problemach skórnych, bardzo pomocny, jak i olejek lawendowy doskonale nawilża dłonie. Można go po prostu później wykorzystać do kąpieli czy do masażu. Żeby uzyskać taki płyn dezynfekujący 60%, musi być proporcja 1 do 4. I teraz sobie przelewamy płyn do pojemniczka. Wstrząśniemy. Przed każdym użyciem najlepiej wstrząsnąć, ponieważ ten żel może się trochę osadzić. Psikamy. Po tym oczywiście nie musimy nawet stosować żadnego kremu do rąk, ponieważ olejek bardzo dobrze nawilża, jak i żel aloesowy jest bardzo dobry na dłonie. I mamy bardzo fajnie zdezynfekowane dłonie.